Witam w prezentacji sześćdziesiątego numeru Legend F S O od Deagostini. W tym numerze F S O Polonez Cargo Plus. sześćdziesiątym modelem w kolekcji jest F S O Polonez Cargo Plus. Model jest modelem Poloneza z nadbudówką w tylnej części, w kolorze niebieskim, ma srebrne środki kół, posiada dwie pary drzwi otwieranych do przodu, w przednich drzwiach pojedynczą, w tylnych podwójną szybę i dodatkową za tylnymi drzwiami. Z tyłu posiada dużą szybę z wycieraczką, trójkątne światła, oznaczenia, zderzak w kolorze nadwozia z tablicą. W przedniej części ma antenę, z przodu ma prostokątne reflektory, znaczek F S O, dodatkowe światła w zderzaku, tablicę. Na szybie ma dwie czarne wycieraczki, lusterka po bokach i w środku, pod szybą ma wloty powietrza, po bokach kierunkowskazy, pokrywę wlewu paliwa, w środku z przodu ma dwa fotele, z tyłu kanapę z zagłówkami i powiększoną przestrzeń bagażową. W spodniej części ma wytłoczoną skalę i nazwę modelu, elementy silnika wału napędowego tylnego mostu, zbiornik paliwa, elementy płyt podwozia, układ wydechowy z tłumikiem. Numer sześćdziesiąty. W tym numerze F S O Polonez Cargo Plus. Na drugiej stronie mamy logo kolekcji, informacje od wydawcy i zdjęcie modelu. Ładunek w plastikowym nadwoziu. Dorodne jabłka, śliwki, tak fioletowo-granatowe, że niemal czarne, ziemniaki okrągłe i podłużne. Zażywana kobieta energetycznie liczyła kolejne skrzynki na pace, wskazując jedną po drugiej czubkiem długopisu i notując wynik w zeszycie. Dostawczak zaparkował pod plastikową plandeką, która przedłużała dach budynku targowiska, podobne miejsca na przełomie dwudziestego i dwudziestego pierwszego wieku powstawały niemal na każdej wolnej przestrzeni miast i miasteczek, gdzie rozciągały się wcześniej mniej lub bardziej dzikie targowiska. W pionierskich latach kapitalizmu handel prowadzono na rozjeżdżonych placach, a towary wydawano z pudeł, skrzynek lub łóżek polowych na zaimprowizowanych straganach. W latach dziewięćdziesiątych prym wiodły blaszane zamykane kioski zwane szczękami. Najpopularniejszą platformą handlową pozostawał jednak pojazd osobowy lub częściej dostawczy. Wokół wozu wyrastały fortyfikacje z pudeł i ze skrzynek, na których w korzystnych cenach oferowano warzywa, owoce, odzież, elektronikę i mnóstwo innych mniej lub bardziej potrzebnych dóbr. Prowizoryczne sklepy z czasem ustąpiły miejsca halom z blachy i plastiku, namiastką centrum handlowych. Owe centra, w przeciwieństwie do targowisk działających najczęściej dwa lub trzy razy w tygodniu, były otwarte codziennie. Mamy zdjęcie uczestnika popularnego rajdu Złombol. Polonez Cargo Plus. Przerabianiem auta zajmowała się między innymi firma Autoform z Mysłowic. Tam powstawały głównie karetki, Polonezy otrzymywały inne nadwozia także w zakładzie tapicerki samochodowej w Grójcu. Mamy zdjęcie i informację, że jeden z przedstawicieli serii z Plusem był Truck Plus. Na zdjęciu została zaprezentowana wersja S T. Mamy zdjęcie Cargo Plus z tylnym pasem i ze światłami pochodzącymi z sedana A T U. Samochód mógł przewozić pięć osób i osiemdziesiąt kilogramów bagażu lub dwie osoby i ładunek o masie trzystu kilogramów. Mamy zdjęcie i informację, że w rodzinie Plusa, która pojawiła się w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku, znalazły się wszystkie wcześniej produkowane odmiany nadwoziowe Poloneza. Na zdjęciu sedan A T U Plus z silnikiem Rovera była to najbardziej dynamiczna i najekonomiczniejsza jednostka napędowa stosowana w Polonezach. Mamy zdjęcie poprzednika Cargo Plus, czyli Polonez Cargo. Tę odmianę produkowano w latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt trzy do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt osiem. Mamy zdjęcie i informację, że przedni pas modelu Cargo Plus na przykładzie auta policyjnego tak zmodernizowany przód otrzymały w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku wszystkie Polonezy. Mamy zdjęcie Cargo Plus w roli sanitarki, tylny pas z blendą i ze światłami pochodzi z Poloneza Caro. Ta wersja nadwozia powstawała w firmie Autoform w Mysłowicach. Mamy dane techniczne F S O Polonez Cargo Plus, jego wymiary. Mamy zdjęcie modelu z opisanymi rzeczami takimi jak zasilanie, silnik, tylne zawieszenie, tylne lampy, przestrzeń bagażowa, Nadbudówka. Archiwum F S O dwa tysiące trzeci. Mamy zdjęcie i informację, że we wrześniu dwa tysiące trzeciego roku trwał protest przeciwko zamknięciu fabryki D U F S O na Żeraniu. Mamy zdjęcie i informację, że około tysiąca pracowników przedsiębiorstwa D U F S O na znak protestu przerwało walne zgromadzenie akcjonariuszy. Na ostatniej stronie mamy informację, co w kolejnym numerze, czyli F S O Polonez A dwa plus i informację o przedłużeniu kolekcji o dwadzieścia modeli. Osoby posiadające prenumeratę z trzydziestą przesyłką zawierającą pięćdziesiąty dziewiąty i sześćdziesiąty numer otrzymały ósmy model premium, czyli F S O Warszawa dwieście dwadzieścia trzy Milicja. Dziękuję za obejrzenie tego numeru i zapraszam do obejrzenia innych filmów na moim kanale.